Siemaneczko, z tej strony Szymacha i dzisiaj chciałbym przedstawić wam tego oto tableta. Cóż, jest to pierwsze takie urządzenie na kanale. Wcześniej były laptopy, komputery, teraz nadszedł czas na tablety. No, nie do końca. Bo nie jest to zwykły tablet, bo ma na pokładzie Intela i zainstalowanego Windowsa. No i co w tym takiego niezwykłego? Właściwie to nic, ale jak spojrzymy pod kątem, że wydajnościowo nie jest taki zły, można go ładować z powerbanka, ze wszystkiego właściwie. Nie potrzeba mieć gniazdka, to jest to urządzenie dużo lepsze od takiego laptopa. Ale jak już poruszamy tę kwestię, to można zobaczyć, co ma w środku. No ale żeby nie było tak kolorowo, jest to urządzenie z dwa tysiące trzynastego roku, czyli no ma już te jedenaście lat. Mamy tutaj Intel Atoma, ale czterordzeniowego, co jest na plus. No i niestety tylko dwa gigabajty ramu, ale jakimś sposobem ludzie sprzedają takie same urządzenia z Windowsem dziesiątką i to niby ma jakoś chodzić. No ja wziąłem z ósemką. No bądźmy poważni, dwa gigabajty ramu to nie jest jakoś dużo. Ale to nie jest problem. Dodamy sobie trochę wirtualnego ramu i powinno jako tako chodzić. Nie będzie tak źle. Na baterii trzyma tak, ja wiem, z cztery godzinki. No to i tak całkiem nieźle. Pojemność jej jest, y, przybliżona do dzisiejszych telefonów. No ale najbardziej na plus jest to, że to jest po prostu zwykły komputer w formie po prostu tableta. Jeden z widzów upominał się dość często, kiedy nagram coś o G S M. No i w pewnym sensie teraz to dostał, bo tablet ma, y, wejście na kartę SIM. Szkoda tylko, że na tą starą kartę SIM, która jest dużo większa i takiej już niestety nie mam. Więc no nie przetestujemy, jak to działa, ale skorzystałem jeszcze z wejścia na, y, kartę S D. Jak widać, ma ona pojemność no, około sześćdziesiąt gigabajtów, to powinno wystarczyć na jakieś tam podstawowe rzeczy. No niestety tablet jest wyposażony w tylko trzydziestodwugigową kartę microSD. Też w sumie nie wiem, czy mikro, ale raczej no, dajmy na to, że microSD.
Tu jak widać większość jest zarezerwowana przez system, więc dużo byśmy nie zrobili, a jak mam kupioną kartę, to można poinstalować parę rzeczy i spełni swoją funkcję. Ostatnio dość często poruszam temat Windowsa osiem i teraz mamy okazję przetestować, jak działa w swoim, że tak powiem, środowisku. W końcu głównym założeniem ósemki była obsługa ekranów dotykowych takich jak ten. No i działa to naprawdę bardzo dobrze. Nie ma tak naprawdę żadnych problemów z obsługiwaniem tego. Prawy przycisk działa po prostu przez przytrzymanie na coś. A żeby mieć klawiaturę, po prostu klikamy ten przycisk i wysuwa nam się cała klawiaturka wirtualna. Jak to działa w praktyce? Naprawdę normalnie. Cóż, najpierw niech załaduję tego Edge'a. Nie jest ogólnie tak źle z tą wydajnością. Dość dobrze to chodzi. No i po prostu wysuwa się klawiaturka. Jak zaczniemy pisać, wyłączymy ją przez przypadek czy coś, po prostu znowu i można iść dalej. No, nie spodziewałem się, że coś wyjdzie takiego. Jedynie na Steamie, z czego wiem, był taki jeden problem. W trakcie logowania często potrafi nam po prostu tę klawiaturę zamknąć, ale wtedy wystarczy ją uruchomić właśnie z poziomu tableta i zaczyna normalnie działać. No, jak widać, mamy tutaj logowanie do Steama. Klikniemy sobie tutaj, zaczniemy, o, nawet nie zacząłem pisać i się klawiaturka chowa. Coś zacznę pisać i się znowu chowa. Wtedy wystarczy kliknąć to, już się nam nie będzie chować. No, nie wszystko jest idealne, tak? Ale jakby kogoś to irytowało, to w krótką chwilę można się wyposażyć w klawiaturę, mysz i monitor. Jak wiadomo, tablecik jest wyposażony w złącze micro U S B. No, wiadomo, czymś trzeba go ładować. No ale w końcu to jest wejście U S B, więc wystarczy wpiąć kabelek z przejściówkę na U S B typu A. Bierzemy wtedy klawiaturę i mysz, można podłączyć.
Proszę bardzo. I żeby tego było mało, jest tam wejście na H D M I mikro, co oznacza, że można sobie kupić taką przejściówkę, podłączyć do normalnego H D M I i podłączyć. Automatycznie urządzenie staje się cięższe na jednym boku, ale to jakoś się rozwiąże. O, już tam monitor uruchomiony. Powinno zadziałać, ale nie jestem pewien, czy... No właśnie. Mam ciut za stary monitor na takie rzeczy. Dlatego zaraz to podłączę do drugiego. No i w ten oto sposób nasz tablet stał się pełnoprawnym komputerem. Moim zdaniem przynajmniej bardzo przewyższa to ideę laptopów, bo nie dość, że można to przenosić dosłownie wszędzie, używać dosłownie wszędzie, ładować dosłownie wszędzie, to jeszcze można podłączyć pod normalny monitor, myszkę i tak naprawdę bez zużycia miejsca mamy komputer. Wiadomo, wydajność tutaj nie jest zbyt duża, ale przypominam, jest to dość stare urządzenie, a dziś również są takie tablety produkowane. To był taki jeden z pierwszych. No i wiadomo, bardzo tutaj utorował drogę sam Windows osiem, który był, no tak jak już mówiłem, stworzony dla takich urządzeń. No ale wtedy nikt tak za bardzo nie myślał, że to może być przyszłościowe rozwiązanie, tylko bardziej pod kątem, co oni zrobili, dlaczego system na komputery jest zrobiony jak system na tablety. No ale skończmy już o tym. Dodajmy w końcu trochę tego ramu, no bo nie ukrywam, przyda się. <laughs> Trochę nam się rozlazły te okienka, ale w trybie pełnoekranowym już na spokojnie.
No i tu mamy pamięć wirtualną. I z czego widzę, już jest dodana. Mamy dodane dwa gigabajty, czyli powiedzmy, że na komputerze mamy cztery gigabajty ramu. No ale wiadomo, wirtualny RAM to nie jest to samo co zwykły RAM. Jest dużo wolniejszy, no ale lepiej mieć cokolwiek niż nic. No więc tutaj nic nie muszę za bardzo zmieniać. No i dobrze. Cóż, myślę, że teraz czas się troszeczkę pomęczyć. <laughs> Cóż, Steam nas już pięknie wita wielkim napisem. Steam przestanie działać za zero dni na tym systemie. No tutaj widać. No ale z czego już wiem, to tak wyświetla się z dobry rok. Więc raczej nie ma co się obawiać. Jakby ktoś się kiedyś zastanawiał, czy lepiej jest grać na Atomie czy na telefonie, to jest dość podobnie. Nie ma rewolucji, ale ogólnie jest dobrze. Da się grać w miarę. Znaczy no mówię, tak jak na telefonie jest bardzo podobnie. Można też oczywiście użyć myszki. Wtedy gra jest bardziej komputerowa. No, działa to właśnie tak. Troszeczkę długo się wczytuje, ale ogólnie jest dobrze. Myślę, że na klawiaturze i myszce jest troszeczkę nawet wygodniej. No jeszcze Red Alert, którego niestety nie da się pograć na ekranie dotykowym. No ale przynajmniej chodzi bardzo dobrze. Nie ma większych problemów. Śmiałbym się, jakby były problemy, to jest naprawdę stara gierka.
Construction complete. Have arrived. New construction options.
Affirmative. Affirmative.
Działa dobrze. Ósemka nawet zdaje egzamin obsługi ekranu dotykowego. No ale miejscami to nie chce za bardzo działać. No ale wiadomo, wiek aplikacji też może mieć znaczenie. Ogólnie można używać i jako komputer, i jako tablet. Więc takie dwa w jednym. Dobrze to nawet chodzi. Filmy na YouTubie chodzą no, normalnie. Odsłuchałem czterogodzinny audiobook, więc no jest jakiś argument. No i cóż. Jedyny taki jeszcze śmieszek ósemki jest taki, że żeby wyłączyć komputer, to trzeba wchodzić w ustawienia i tutaj, ale to już tam mniejsza z tym. To już, no wiadomo. No i cóż, to chyba by było na tyle. Siemanko, cześć i do widzenia.